Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku Futbol Insidera. Opowiem Wam o najważniejszym spotkaniu w polskiej piłce, czyli Cezary Kulesza, Fernando Santos. Czy już we wtorek dojdzie do zwolnienia Portugalczyka? Zapraszam. Po klęsce w Albanii, pierwszej od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku, oczywiście nastroje w polskim futbolu, w polskim środowisku są ekstremalnie napięte. Ekstremalnie napięte są także przy ulicy Bitwy Warszawskiej, gdzie znajduje się siedziba Polskiego Związku Piłki Nożnej, gdzie od poniedziałkowego popołudnia Cezary Kulesza i jego współpracownicy debatują nad losem Fernando Santosa. Tuż po wylądowaniu w Warszawie prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej i sekretarz generalny Łukasz Wachowski, także wiceprezesi udali się właśnie do siedziby P Z P N u i tam zastanawiali się, co robić dalej. Na dziś wydaje się, że los portugalskiego selekcjonera jest przesądzony, no bo chyba wszyscy widzimy, w którą stronę zmierza reprezentacja Polski. Tutaj odpowiedź jest dość jasna, zmierza donikąd. Te fatalne wyniki w łatwej fazie grupowej mówią same za siebie, ale to nie tylko ten jedyny wynikowy czynnik. No, mówi nam za tym, że praca Fernando Santosa nie ma absolutnie żadnego sensu. Portugalczyk całym swoim ciałem, jeżeli widzieliście jego konferencję prasową, to się sami przekonaliście, mówi o tym, że nie chce tutaj być. Jego ruchy są nielogiczne i na oko widać po prostu, że niedobrze wykonuje, czy nienależycie wykonuje swoją pracę, bo te selekcyjne wybory także zostawiają dużo do życzenia. Jeżeli w meczu z Wyspami Owczymi u Fernando Santosa debiutuje Grzegorz Krychowiak, Kamil Grosicki i Paweł Wszołek, mówi to naprawdę bardzo dużo i jeżeli w trakcie pięciu spotkań eliminacyjnych i w trakcie jednego z Niemcami towarzyskiego, bardzo ważnego, nie jest w stanie Portugalczyk wpuścić na boisko ani jednego debiutanta i taka historia nie przydarzyła się naprawdę, patrząc wstecz już bardzo dawno temu, to też coś jest nie tak. Dlatego myślę, że w Polskim Związku Piłki Nożnej są już absolutnie przekonani do tego, że trzeba się rozstać, ale trzeba się pewnie rozstać z klasą, to mam nadzieję, no i trzeba się przede wszystkim dogadać, bo Fernando Santos ma przecież ważny kontrakt minimum do końca eliminacji, no ale właśnie tu tkwi cały szkopuł. Trzeba tę umowę dokładnie przeanalizować, no i na przykład sprawdzić taką rzecz. Jeżeli rozstaniemy się z Portugalczykiem teraz, to w przypadku awansu, nawet przez baraże, czy nie trzeba będzie mu wypłacać jego zapisanej w kontrakcie premii. To wszystko muszą ustalić prawnicy, to wszystko muszą ustalić pracownicy P Z P N-u i, jak się domyślam, również przedstawiciele Fernando Santosa. Z tego, co słyszę, to przekonanie do zwolnienia Portugalczyka jest bardzo duże już także po stronie zarządu, nie tylko tutaj zapytany o zdanie, czy został, nie wiem, Łukasz Wachowski przez Cezarego Kuleszę, ale także najważniejsi wiceprezesi. No i z tego, co mi wiadomo, oni po prostu są za tym, aby już teraz przeciąć ten wrzód, rozstać się, żeby ten związek doprowadzić do końca, bo nie ma po prostu sygnałów pozytywnych. Miała być jakaś przemiana drużyny, miało być wpuszczenie świeżej krwi, miało być uwolnienie tego nowego potencjału reprezentacji Polski, natomiast to się nie dzieje. Mówiliśmy już o tym w wielu programach, możecie sobie na meczykach je wszystkie ponownie obejrzeć, więc nie mam też tutaj zamiaru wchodzić w jakieś szczegóły i głębszą analizę pracy Portugalczyka, bo tego już po prostu dokonaliśmy w innych filmach. Jak to spotkanie będzie wyglądało? Ma się odbyć o godzinie dziesiątej we wtorek w P Z P N. Ma mieć charakter bardzo formalny, bo gdy dopytywałem, czy będzie na nim Grzegorz Mielcarski w roli tłumacza, to powiedziano mi, że tak będzie, ale niekoniecznie w roli tłumacza, więc tutaj domyślam się, że no będzie jakiś tłumacz przysięgły, tłumacz z zewnątrz, żeby jeszcze bardziej sformalizować tę rozmowę. To także może dawać nam wiele do myślenia, że nie będzie to rozmowa nie tylko o futbolu, ale także o rzeczach bardzo ważnych, jak chociażby właśnie kontrakt, umowa, czy poinformowanie drugiej strony o tym, że ta wspólna przygoda dobiega końca. Tak mi się wydaje i tak po prostu też na logikę wypadałoby zrobić, bo nie ma ani jednego punktu, żeby pracę Fernando Santosa bronić. Mówiłem już o tym, w jaki sposób między innymi nie komunikuje się z zawodnikami i jak nie ma dogłębnej wiedzy na temat szerszej nawet grupy zawodników niż tylko tych, których powołuje na zgrupowania reprezentacji Polski. Ostatnio dodatkowo usłyszałem jeszcze historię, która mnie tylko o tym przekonała. Matty Cash, który nie wystąpił w meczu z Niemcami, oczywiście z Wyspami Owczymi, oczywiście wybiegł na boisko jak Zdajecie sobie z tego sprawę, w podstawowym składzie na prawej flance, na prawej pomocy, na prawym skrzydle w spotkaniu z Albanią i doszło do takiego spotkania tuż przed meczem i, i, i ustalaniem składu przed tym spotkaniem w Tiranie jednego z członków sztabu szkoleniowego właśnie z Mattym Cashem z zapytaniem, czy on czuje się na siłach, aby wystąpić na prawym skrzydle, a nie prawej pomocy. I tu Anglik z polskim paszportem lub Polak angielskiego pochodzenia, jak kto woli, lekko mógł się zdziwić, bowiem w ostatnich chociażby dwóch spotkaniach Aston Villi grał właśnie na tej pozycji i w jednym z nich zdobył dwie bramki, więc nie jest to dla niego nic nowego, wręcz przeciwnie, ostatnio zdaje się być to dla niego chlebem powszednim i naturalną pozycją, więc wypada załamać ręce, jeśli chodzi o dogłębność przygotowania zawodników czy podzawodników sztabu reprezentacji Polski. Mówienie o tym, że ogląda się setki spotkań, chyba tutaj nie jest do końca prawdziwe, skoro Santos nie chce nawet, czy nie ma chęci wybrać się nawet na takie szlagierowe spotkania jak Legia Midtjylland czy klasyk Legia Widzew, który ma dosłownie pod swoim domem. Ale tak jak mówię, nie wchodzę w to zbyt głęboko, bo moim zdaniem gołym okiem widać, że dogłębność tego przygotowania do pracy selekcyjnej z reprezentacją Polski nie jest należyta. I myślę, że widzi to już też Cezary Kulesza oraz Polski Związek Piłki Nożnej, że ten związek zmierza po prostu donikąd. W miniony piątek odbyło się już jedno spotkanie Cezarego Kuleszy z Fernando Santosem i z tego, co mi wiadomo, było ono dość burzliwe, awaryjne, bo ta relacja jest od dawna napięta. Pod koniec stycznia zatrudniony jest Portugalczyk i wyobraźcie sobie, że bardzo długo nie było takich prywatnych spotkań z Kuleszą. Ten związek się rozjeżdżał dopiero bodajże, kiedy wybuchła cała ta afera wokół słów dla T V P Sport w rozmowie z Jackiem Kurowskim Santosa, gdzie on mocno stawiał się w opozycji do rozegrania spotkania towarzyskiego z Niemcami, to tam doszło do, do spotkania z Kuleszą i chyba mimo wszystko delikatnego ugaszenia tego pożaru wokół bardzo ważnego w kontekście też ekonomicznym, wizerunkowym, P R-owym meczu Polska-Niemcy, ale im dalej w las, tym ta relacja się po prostu rozjeżdżała, panowie się nie komunikowali, nie rozumieli. Myślę, że Kulesza też widział te wybory Fernando Santosa i one go po prostu wkurzały, aż tak jak mówię, do minionego piątku, kiedy znów porozmawiali, natomiast, natomiast no wiem, że po prostu jedna i druga strona za sobą nie do końca przepadała, nie jest ze sobą kompatybilna i myślę, że ta relacja od dawna wisiała już na, na, na włosku i nie powie pewnie tego wprost w wywiadach, których ostatnio udzielał, nie wiem, w sport kropka p l czy w Interii Cezary Kulesza. Na zewnątrz komunikuje się, że wszystko jest w porządku, że nie ma żadnych zgrzytów, że to wsparcie dla Santosa było duże, natomiast uważam, że wątpliwości w, w głowie prezesa Polskiego Związku pojawiały się od dawna. Więc we wtorek dojdzie do kluczowego spotkania. Będę ekstremalnie zdziwiony, jeśli nie dojdzie do rozstania. Natomiast czy dziś dojdzie do wysłania takiego komunikatu na zewnątrz? No to jest pytanie, czy dojdzie do porozumienia stron, bo obie strony muszą przecież zgodzić się na pewne ustalenia tegoż ewentualnego jeszcze cały czas rozstania. Trzeba się dogadać a propos rozwiązania umowy i wypłacenia, nie wiem, części przynajmniej wynagrodzenia. Wyobrażam sobie, że P Z P N chętnie pójdzie na to, żeby wypłacić pensję Portugalczyka do końca eliminacji, czyli do końca roku, no ale nie może zgodzić się już chociażby na wypłacenie premii w przypadku ewentualnego awansu z grupy, mało prawdopodobne, ale po barażach już bardziej, jeżeli ten awans zrobi ktoś inny. Więc tu leży pewnie jeszcze, czy będzie leżała kość niezgody. Drugie pytanie, które Was pewnie będzie interesowało, to kto za Fernando Santosa? No na dziś są dwaj faworyci. Marek Papszun zdecydowany, to jest taki głos ludu i rozsądku, wydaje mi się. Mistrz Polski, trener, który zdobył, zdobył tytuł z Rakowem Częstochowa, także Puchary Polski i, i wydaje się po prostu być opcją, którą można wziąć szybko z ulicy, mówiąc brzydko, bo przecież Papszun jest teraz człowiekiem bez pracy i wydaje się, że mógłby ze swoją wiedzą, myślę, że ma ją znacznie już większą niż Fernando Santos, bo słyszę, że cały czas przygotowywał się do ewentualnego podjęcia pracy w reprezentacji Polski, wejść z buta i, i przejąć kadrę. Pytanie, czy sposób jego pracy będzie kompatybilny, będzie odpowiedni do roli selekcjonera, bo wielu trenerów się na tym po prostu też przejechało. Praca klubowa, a praca reprezentacyjna to zupełnie coś, coś innego, a wiemy, jak detaliczny jest Marek Papszun, jak długo pewne schematy wypracowywał w, w Rakowie. Tu nie ma na to czasu. Drugą taką opcją jest Michał Probierz, którego Cezary Kulesza doskonale zna z pracy w Jagiellonii Białystok. Jest z nim w P Z P N-ie w roli selekcjonera młodzieżówki, ma pewne doświadczenie, więc pracy w roli selekcjonera. Panowie się znają, pewnie nieźle rozumieją i taka opcja wydawałaby się ze strony Cezarego Kuleszy, wydaje mi się, bardzo logiczna, bo miałby wreszcie takiego swojego stuprocentowego człowieka, który, z którym mógłby właściwie rozmawiać non-stop o reprezentacji i to pewnie by mu pasowało po tym, co miał ostatnio. Jeszcze z Paulo Sousą, jego końcówką pracy w Polsce, a także w przypadku Fernando Santosa. Więc na dziś te dwa nazwiska wydają się najbardziej prawdopodobne. Maciej Skorża ma kontrakt w Japonii. Swoje miał też również przejścia osobiste, nie będziemy w to wchodzić, więc myślę, że nie chciałby wracać do Polski, do tego bardzo teraz burzliwego i gorącego środowiska piłkarskiego wokół kadry. Więc tak jak mówię, Papszun i Probierz wydają się najbardziej logicznymi wyborami, natomiast nieraz zaskakiwał nas Cezary Kulesza. Czy zaskoczy nas ponownie, przekonamy się niedługo. Wtorek, godzina dziesiąta, początek spotkania z Fernando Santosem i myślę, że no coś będziemy wiedzieli już nieco później.